Siemanko ludziska, witam koło Filipa Drozdowskiego domu, zaraz będzie rap, także lecimy z tym. Rap płynie tutaj życiowy, sin piedad, noi myle z osiem dat. Zawołajcie mego ziomka i prezesa, to nawinie prosty przekaz, który daje mocno w szyję, ale spoko się odkuje i zdobędę wyższe trofea, noi wykształcenie wyższe w rapie będzie i zostanie tu na zawsze i na stałe moja łączność zawsze z rapem jest stała, poukładane mocno w głowie. Ja nie docieram do szczątek i zakątek, poleruję i szlifuję dobrym rapem, pokaż ziomek, co potrafisz w życiu zrobić. Ja ci wierzę, że potrafisz bardzo dużo w życiu znaczyć. Rap leci zachodnim krańcem, tańczę taniec połamany, noi sunę na kaganiec, ale spoko, ja przeżyję różne chwile, zawodowe kręgi mam, no i spełniam i wypełniam obowiązki w rapie godnym, sunę sobie rewirami i pobawię się z firami i pomacham se girami i pogramy w origami, bujam latam ziomek między wami, okolica bardzo znana, są raperzy i działają w swoim trendzie i nigdy czasu nie będzie, nie dam rady cofnąć czasu, to nie jest wehikuł czasu, by się móc cofać w czasie, ale nikt nie zrywa ziela, monotonność zawsze będzie w naszych kręgach, więc rozstanie koło mostu zawsze ta potęga będzie. Zdalne lekcje dużo krótsze, przerwy długie i zachwyt marketingowy. Pójdzie odsetek roszczenia i już nie da się ukrywać słowa, które gadał do mnie ziomek. Trawi w polu i na gazie, przeżyj chwilę gorzkiej prawdy, która wyjawia nam grzechy, pryzmat światła. No i pola, aspekt łączy funkcję życia, by uiścić opłatę skarbową. Nasza wiara potęguje dobre świadectwo człowieka, które po sobie zostawia wiele do życzenia. W prawdzie, która konguluje zawiść na progu bariery. Ja na poetyckim stanie skieram i doskwieram życie godne. Yo, dziękujemy za bity koło Filipa Drozdowskiego i w ogóle, także yo, pozdro mordeczki i mam nadzieję, że się spodoba. Także lecimy z produkcjami godnie i sprawiedliwie. Także yo, elo, pozdro.